Superjednostka, największy blok mieszkalny w regionie, tak duży, że ma status osiedla mieszkaniowego. Jest tu ponad siedemset mieszkań. To architektura inspirowana myślą Le Corbusiera. Budynek zaprojektował Mieczysław Król. Budowa rozpoczęła się i zakończyła w latach sześćdziesiątych ubiegłego wieku. Blok jest dosyć niezwykły. Mamy tutaj dziewięć klatek schodowych i tylko trzy wejścia. Kondygnacji mieszkalnych jest piętnaście, a winda zatrzymuje się tylko na czterech. Takich ciekawostek jest w tym miejscu znacznie więcej. Zapraszam do środka. Superjednostka została wybudowana nie na fundamentach tradycyjnych, a na podporach. Efektem tej architektury miała być przestrzeń, w której właśnie jestem, a która miała służyć między innymi dzieciom do zabawy, chronione przed deszczem, mogły tutaj swobodnie biegać, nie zagrożone z żadnej strony przez na przykład samochody i ruch uliczny. Niestety, dzieci nigdy się tutaj nie bawiły, ponieważ jest to miejsce, w którym w centrum Katowic chyba najmocniej wieje. Wind jest w sumie dwanaście, klatek schodowych dziewięć i co ciekawe, winda zatrzymuje się tylko na czterech piętrach. I windy, i klatki, i korytarze superjednostki to labirynt, w którym już nie jeden się zgubił. Bo wysiądziemy na trzynastym piętrze, ale nasz gość mieszka na piętnastym. Więc jak się do niego dostać, to wcale wbrew pozorom nie jest takie proste, bo jeżeli skręcimy w prawo, być może trafimy do innej klatki schodowej niż nasz gość w niej mieszka. Jesteśmy na ósmym.
Brakuje mapy.
Brakuje mapy. I jesteśmy. Jesteśmy na czternastym piętrze Superjednostki. Ze mną jest Dominik Kokarski, od wielu lat mieszkaniec Superjednostki, członek Stowarzyszenia Moje Miasto. Dominik, jesteśmy teraz na jednym z trzech korytarzy w tym bloku, który jest przelotowy przez całą Superjednostkę, to znaczy ma około stu pięćdziesięciu metrów długości, prawda? Są trzy takie miejsca.
Zgadza się, są trzy takie piętra, drugie, ósme i ostat-, przedostatnie, do którego dojeżdża winda, czyli czternaste piętro.
Można spacerować, można biegać?
Można biegać od samego początku do końca. W międzyczasie od momentu, kiedy budynek zbudowano, przedzielono te korytarze takimi solidnymi przeciwpożarowymi drzwiami, więc już nie ma takiej przezierności, ale przejście od początku do końca jest.
Mhm. A powiedz mi, tutaj Superjednostka jest specyficznym miejscem, można się zgubić. E, chyba się niejednokrotnie to zdarzało, co?
Można. Można i nawet tutaj niedaleko, gdzie mieszkam, od windy znajomi mają czasami problem, żeby trafić, chociaż większość trafia bez problemu.
Mhm, w porządku. Chodźmy.
Chodźmy.
Idziemy na piętnaste piętro.
Dominik, to prawda, że tutaj trzy tysiące... Chyba tego nie nagramy w ten sposób.
Oj, tak różnie dochodzą, różnie, no. Już. No to będą spacerować i robić razem.
Jeden z największych atutów mieszkania na piętnastym piętrze Superjednostki to wspaniały widok na całe Katowice. A tak całkiem na poważnie, Dominik, jak ci się mieszka w maszynie do mieszkania, jak mówią o Superjednostce?
No normalnie, jak w każdym innym bloku. Oprócz tego właśnie, że mieszka się normalnie, to całkiem spoko meblem tego mieszkania jest widok z niego. Na, tutaj akurat w przypadku na stronę wschodnią, no i na, na spodek i na całą oś kultury.
Aha, w porządku, a powiedz mi, o blokach mówią, że są bezduszne, a tutaj mamy super blok.
To jest chyba kwestia indywidualna, bo mi się tu mieszka bardzo dobrze. Znam większość sąsiadów na piętrze i piętro niżej, i dwa piętra niżej. Nie czuję się tutaj jakoś szczególnie anonimowo.
Mhm. A czy ten budynek mógłby być, bo właściwie jest symbolem Katowic, trochę jak Spodek, w mniejszej skali oczywiście, czy mógłby być ikoną miasta, czy warto go promować?
Ja myślę, że jest. Ja myślę, że to jest ewidentnie ikona miasta, może bardziej doceniana nawet przez ludzi z zewnątrz niż przez samych mieszkańców Katowic, ale to też się zmienia i coraz więcej osób, które zagłębiają się w zdobycie jakiejś wiedzy o tym budynku, z czasem docenia go jako ikona.
Czyli lato, na balkon i wakacje.
Lato, do, lato do późnej jesieni, dopóki pogoda e, pozwala.
<laughs>
Tutaj na parapecie sobie można usiąść samemu albo z osobą towarzyszącą, nogi na balustradę, albo zestaw prosecco z truskawkami, albo białe wino z tortillą i dipem. I tak można przesiedzieć i przegadać dwie trzy godziny cały wieczór z pięknym widokiem, wówczas w nocy, na podświetlony spodek i na, na całe miasto w tamtą stronę.
No wszystko tutaj masz.
Widać nawet Sosnowiec.
No, to rzeczywiście atut tego miejsca.
<laughs>
<laughs> Ale masz też całą strefę kultury, jak na wyciągnięcie dłoni, prawda?
Dokładnie, dokładnie.
Centrum kongresowe z zielonym dachem.
Sylwestra w tym roku spędziłem również tutaj, <laughs> słuchając Beaty Kozidrak w strefie V I P na piętnastym piętrze. Ciepła, czysta toaleta, pełny barek w lodówce.
Mogłeś bilety sprzedawać.
Życie jak w Madrycie, tak jest.
No i widzisz budowę kolejnego symbolu?
I tak, myślę, że to będzie kolejny symbol w Katowicach, wieży K T W, tak jest.
K T W. Mhm.